Celem scenariusza jest rozbudzenie wśród dzieci chęci do gry w rugby, poznanie podstawowych elementów jak podanie, unikanie przed przeciwnikiem, bieg z piłką oraz wiele innych. Ze scenariusza mogą korzystać dzieci w różnych kategoriach wiekowych od 7 do 16 lat. Scenariusz jest przygotowany dla wszystkich dzieci, które aktywnie uczestniczą w zajęciach na Orlikach, ale również dla tych, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę ze sportem. Do ćwiczeń w rugby nie trzeba żadnego przygotowania wcześniejszego. Są to naprawdę proste ćwiczenia, które zaangażują dzieci od samego początku do końca. Scenariusz zawiera krótkie formy gier i zabaw rugby, które opierają się na podstawowych elementach: podaniach, biegach, przykładaniu punktów, kopach, czyli wszystko, co w rugby możemy zobaczyć na boisku podczas gry. Kładziemy duży nacisk na aktywność, na świetną zabawę. Wykonanie poprawne ćwiczenia nie jest do końca ważne. Ważne, by cała drużyna się świetnie bawiła i potrafiła ze sobą współgrać.